Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, 10 listopada. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Leona Wielkiego, papieża i doktora Kościoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Żydzi zadają pytanie Panu Jezusowi, kiedy właściwie przyjdzie Królestwo Boże. I prawdopodobnie chodzi im o takie królestwo militarne. Chętnie by się pozbyli Rzymian, którzy okupują ich tereny. Jednak Jezus mówi, Królestwo Boże to nie jest związane z jakimś miejscem. Nie powiedzą oto tu jest albo tam, ale Królestwo Boże jest pośród was. Przypomina mi się, kochani, taka sytuacja, kiedy wielu ludzi, szukając różnych cudowności, słyszało o różnych objawieniach, które nie zostały potwierdzone przez Kościół. Gdzieś tam na szybce ukazała się Matka Boża komuś, ktoś zobaczył jakieś kształty, które do niego przemawiały. Być może był to taki znak dla jednej, dwóch osób, ale tak naprawdę mamy przecież taki cud, który właściwie dzieje się każdego dnia. Jest to Eucharystia, kiedy Pan Jezus przychodzi w Komunii Świętej do nas wszystkich, aby nas wszystkich nakarmić swoim ciałem i również swoim słowem. Kochani, jestem teraz w manufakturze łódzkiej. Tutaj są budynki, które kiedyś służyły do pracy. Tutaj ludzie bowiem bardzo ciężko pracowali. Dzisiaj natomiast odpoczywają. Jak te czasy się zmieniają. Ale Łódź jest dla mnie takim szczególnym miastem, nie tylko dlatego, że tutaj się urodziłem i tutaj pracuję, ale również dlatego, że można było pokazać, można było zobaczyć, że ludzie potrafią współpracować ze sobą nawet wtedy, kiedy strasznie się różnią. Różne kultury, różne religie, narodowości, a jednak potrafili tworzyć coś, co było ich marzeniem, żeby taki wspólny dobrobyt gdzieś tam przyjawiał się. Wiem o tym, że nie było to zbyt doskonałe, dlatego że ci ludzie ciężko bardzo pracowali i zdarzało się, że również w tych budynkach pracowały dzieci nawet ponad siły, ale zmierzali do jakiegoś pewnego celu. Tutaj zarówno Żydzi, jak i ewangelicy, jak i katolicy, prawosławni potrafili tworzyć tę społeczność i nawzajem siebie ubogacać. Natomiast dzisiaj w Polsce zdarza się, że często szukamy tego, co nas dzieli, nie tego, co nas łączy. I czasem to jest smutne, że jesteśmy tak bardzo podzieleni. A jednak chciejmy kochać naszą ojczyznę, chciejmy kochać niepodległość, wolność. Królestwo Boże jest pośród nas wtedy, kiedy posługujemy się miłością, szacunkiem. Nawet wtedy, kiedy gdzieś tam różnimy się pomiędzy sobą, a potrafimy siebie nawzajem szanować, to jest pewnie taki zaczątek Królestwa Bożego. Nie jest to może jeszcze pełnia, może nie jest to jeszcze Królestwo Boże takie doskonałe, dlatego że może nie wszyscy otworzyli się na działanie Pana Boga, Ale pewnie jest to dobry wstęp do tego, abyśmy, szanując siebie pomimo różnic, chcieli tworzyć coś wspólnego, coś dobrego. I myślę, że Królestwo Boże nie jest związane z jakimś państwem, z jakimś miastem, z jakąś szczególną kulturą, ale związane jest z prawem, nadrzędnym prawem, które przyniósł Jezus, czyli prawo miłości. Na zakończenie, kochani, spod łódzkiej manufaktury chcę przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.